Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem oczywiście themisterace i witam was w omówieniu kierunku rozwoju ratowania świata. Są to informacje oficjalne, znalezione na fortnite.com w zakładce wiadomości, także jest to omówienie najbliższych zmian w ratowaniu świata, najbliższych patchów, a jest o czym mówić, ta gra potrzebuje świeżości zdecydowanie, potrzebuje jakichś zmian, które nadchodzą. Mam nadzieję, że zdecydowanie pomogą po prostu wrócić ratowaniu świata na odpowiedni tor. No i generalnie dzisiaj będzie w filmie m.in. o nowych lamach, m.in. o misjach, które zostaną dodane do eventu, o zmianach na Twine Peaks, o dodaniu nowej kategorii po prostu broni. Będą to pistolety maszynowe i nowa broń między innymi. Także myślę fajne rzeczy, ale zanim zaczniemy, no to przejdźmy. Chcę wam przypomnieć, co jest aktualnie w sklepie tygodniowym, bo myślę, że jak przegapicie, to będziecie na siebie źli. Także już przechodzimy do sklepu. W sklepie z przedmiotami w przedmiotach tygodnia znajdziecie schemat stukacza już za 1680 zł i musicie się śpieszyć, bo do resetu tego sklepu zostało 4 dni. Generalnie jeśli chodzi o stukacza, broń pożądana przez wielu graczy, broń według mnie naprawdę mocna i bardzo przyjemnie się z tego strzela. Ja dosyć często używam stukacza i mogę go z czystym sumieniem wam polecić. Kupcie sobie, bo nie wiadomo kiedy będzie, a 1680 zł to naprawdę nie jest majątek. I jeśli już jesteśmy tutaj w sklepie, to polecam zakładkę Rentgen. Tutaj macie taki magiczny przycisk Wesprzyj twórcę i w Wesprzyj twórcę możecie wpisać moją nazwę kanału, mój nick, czyli themisterace. Ja będę wam bardzo wdzięczny, jeśli wesprzecie mnie jako twórcę, jeśli nie mnie, wesprzyjcie kogokolwiek, pamiętajcie, to jest darmowe i wspieracie swoich ulubionych twórców. Klikacie tutaj potwierdź, a my już wracamy do omówienia patchy nadchodzących zmian w ratowaniu świata. Kierunek rozwoju ratowania świata udostępniony przez twórcy Fortnite. Cześć wszystkim! Mamy dla was kolejne informacje o przyszłości ratowania świata. Mamy nadzieję, że zatańczycie z radości. Oto kilka najważniejszych zmian, które zobaczycie w grze w nadchodzących aktualizacjach. No to już wiecie, po co dodali emotki, żebyśmy sobie tańczyli z radości po przychodzących patch notesach. No, całkiem nieźle. I słuchajcie, aktualizacja 10.10, która pojawi się 14.08, to jest nadchodząca środa i oczywiście reszta tygodnia. Piorunująca thora powraca i sprowadza grom na ziemię. Właśnie dopisali tutaj reszta tygodnia, więc spodziewam się, że ta piorunująca thora pojawi się dopiero w czwartek w sklepie. No, czyli w sumie w nocy ze środy na czwartek. Także jeśli nie wiecie, kto to jest thora, to ja mogę wam z spokojnym sumieniem polecić. Gram dosyć często właśnie tą piorunującą Thorą i już wam pokazuję, jak ona wygląda.
Nie czuję się specjalnie przeźroczysty. Tutaj mamy budowniczych, która jest panią budowniczy. I tutaj macie profity. W taki sposób się pani prezentuje. Ale słuchajcie, ma genialny profit, który warto mieć, szczególnie jeśli gracie budowniczymi. A jeśli jeszcze nie gracie, to pewnie później jak dojdziecie na wysokopoziomowe misje, to zaczniecie grać, bo budowniczy są spoko. Podłogi pod napięciem plus. Wrogowie stojący na budowlach w zasięgu działania bazy otrzymują 38,1 bazowych obrażeń od energii co 5 sekund. Oczywiście jeśli włożony jest do drużyny wsparcia, trochę mniej, ale nadal jest to genialny profit, którego ja używam za każdym razem, jeśli gram budowniczym praktycznie. Także mogę serdecznie polecić. Jeśli chodzi o następny podpunkt, Penny przejmuje furgonetkę. Dołączcie do Penny w tym tygodniu, to ona kieruje furgonetką. Jeśli chodzi o tą furgonetkę, to jeśli ktoś jest troszkę do tyłu z ratowaniem świata, to w chwili obecnej mamy event i tutaj na mapce nawet możecie zobaczyć event pora ruszać w drogę. Tutaj się broni po prostu tą furgonetkę, ten pojazd, albo tutaj możecie sobie kliknąć po prostu idź i jesteśmy na tych misjach. Także chodzi o tą właśnie furgonetkę. Następnie mamy duże zmiany, bo typ broni pistolet maszynowy. Dodajemy nową podklasę broni pistolet maszynowy. Pistolety maszynowe otrzymują własną kategorię i nie będą już należeć do grupy z karabinami szturmowymi oraz innymi pistoletami. Dzięki nim rozgrywka stanie się bardziej elastyczna, ponieważ nowy typ będzie wykorzystywać mieszankę istniejących bohaterskich profitów, karabinów szturmowych oraz zwykłych pistoletów. Gracze, którzy stworzyli specyficzne kombinacje postaci, broni i profitów i posiadają teraz bohaterów z profitami karabinów szturmowych lub pistoletów niedostosowanymi do pistoletów maszynowych, będą mieć możliwość resetu. Są to spore zmiany, powiem Wam. Gracze posiadający bronie, których typ się zmienił, stały się pistoletami maszynowymi, również będą móc dokonać resetu na wypadek, gdyby woleli zamienić broń zamiast bohaterów. Wszyscy obrońcy mogli korzystać z karabinów szturmowych lub pistoletów, mogą teraz używać także pistoletów maszynowych. Profity obrońców, które zwiększyły obrażenia karabinu maszynowego lub pistoletu, obecnie wpływają również na obrażenia zadawane pistoletem maszynowym. O co tak naprawdę chodzi? Przejdźmy sobie do gry. Słuchajcie, w schematach możecie sobie zauważyć, że większość broni w chwili obecnej ma napisane tutaj jasnordzeń, dystansowa, szturmowa. I chodzi o tę właśnie trzecią kategorię, szturmowa. Będzie się tutaj pokazywać pistolet, tutaj jest pistolet, a tam będzie pistolet maszynowy. I będzie to specjalna powiedzmy podklasa broni i myślę, że wprowadzi sporo, sporo zmian w grze, bo na przykład takie rzeczy jak powiedzmy widmo z tłumikiem przykładowo nie będzie już bronią szturmową, tylko prawdopodobnie będzie pistoletem maszynowym, tak samo pewnie cykuta się zmieni, nie jest jeszcze podane, jakie schematy się tutaj zmienią, ale po prostu jestem święcie przekonany, że mniej więcej takie właśnie pistoleciki jak tutaj podrasowana pukawka też między innymi stanie się właśnie pistoletem maszynowym i generalnie będzie teraz, pewnie dodadzą jeszcze jakichś bohaterów z profitami do właśnie pistoletów maszynowych. I w ten sposób to będzie wyglądało. Bronie, które w chwili obecnej, tak jak tutaj Cykuta na przykład, mają podklasę broni szturmowej, a staną się pistoletami maszynowymi, będziecie mogli mieć opcję darmowego resetu tej broni, jeśli nie będziecie chcieli jej używać. Po prostu jeśli będziecie chcieli grać takimi pistoletami maszynowymi, a jeszcze nie wiemy, jakie to będą bronie, to po prostu będzie trzeba zmienić sobie trochę ustawienie także w zespole tutaj bohaterów, bo będą to trochę inne bonusy niż do broni po prostu zwykłych szturmowych. Dodatkowo wiem, że nie każdy korzysta, <laughs> ale tutaj w zakładce bohaterowie są obrońcy i tutaj mamy snajpera, czy tam panią, która walczy bronią białą, właśnie gościa, który strzela z pistoletów, czy też bronią szturmową. I w chwili obecnej po prostu goście, czy też panie, które są właśnie rewolwerowcem między innymi, albo strzelcem, będą mogli zakładać pistolet maszynowy i po prostu profity, które działają na broń szturmową i pistolety, będą również działały na broń maszynową. Wiem, że większość z Was gra snajperami na obrońcach, ale żeby nie było niedomówień. I kolejna aktualizacja 10.10, która będzie miała miejsce 21 sierpnia i oczywiście w reszcie tygodnia będzie dodana nowa wyrzutnia rakiet, wyrzutnia rakiet V6 Ratrod. Ostatnio sporo tych nowych wyrzutni. Zwiększcie obroty z wyrzutnią rakiet V6, która zadaje duże obrażenia i ma sporą szybkostrzelność. To maleństwo zetrze waszych wrogów w proch. No ciekawie może to być. Spora szybkostrzelność na RPG-u może być ciekawie. Niestety nie mam w chwili obecnej obrazka prezentującego, jak ona wygląda, aczkolwiek mogę wam pokazać, że seria Rat Rod po wejściu do gry, już wam pokazuję, jak wygląda seria tych broni. Możecie sobie wejść w zbrojownię, księgę kolekcji i tutaj macie schematy wydarzenia. Na dole jest bronie z serii Ratrod i generalnie są to bronie, które ja tak naprawdę bardzo mało używałem, chociaż widziałem, że łabędzia i dwusuwa trochę osób jednak używało. Jest to ta seria, bronie wyglądają no powiedzmy w następujący sposób, także możecie sobie mniej więcej <laughs> wyobrazić, jak może wyglądać po prostu wyrzutnia rakiet. Tutaj powiedzmy, że będzie zachowana taka sama stylistyka pewnie tych broni, czyli no widzicie, takie powiedzmy troszkę rdzawawe, plus do tego jakieś złożone z różnych takich przedmiotów, mam wrażenie, więc coś podobnego będzie wyglądać właśnie ta wyrzutnia rakiet. Kolejna rzecz w tej aktualizacji to za kierownicą siada zamaskowana gwiazda. Dołączcie do zamaskowanej gwiazdy, w tym tygodniu to on kieruje furgonetką. I a propos zamaskowanej gwiazdy, to w chwili obecnej ten pan Gwiazdor znajduje się tutaj w przedmiotach okolicznościowych i pojawi się po prostu w tamtym evencie. Jest to oczywiście mityczny ninja, jeśli ktoś nie ma, możecie sobie zakupić. Jest to zawsze mityk, zawsze to będzie profit dodatkowy. Może bez szału, ale zawsze mityk. <laughs> Kolejna aktualizacja będzie miała miejsce 28 sierpnia i oczywiście reszta tygodnia z racji sklepu w czwartek. Karbid powraca, pamiętacie mnie? Jeśli nie pamiętacie Karbida, to już Wam pokazuję. Jeśli chodzi o Karbida, tak się prezentuje. Ma zdolność lewa i prawa. I myślę, że wraca dlatego, że dodali te pistolety maszynowe, a on z tymi pistoletami ma trochę, generalnie z pistoletami ma wspólnego, gdyż jego profit standardowy, profit dowódcy to lewa i prawa, powodują teraz ból, który zadaje 26 punktów bazowych obrażeń od energii na sekundę przez 3 sekundy. Lewa i prawa stają się kosmicznymi pistoletami, no właśnie, które wystrzeliwują odbijające się promienie laserowe przebijające wrogów. I tutaj jeszcze po trzech likwidacjach zwiększa obrażenia broni dystansowej. No to są oczywiście profity klasowe. W każdym bądź razie Karbid jest żołnierzem, prezentuje się w ten sposób. Jeśli ktoś jeszcze go nie ma, to będziecie mieć możliwość zgarnięcia właśnie tego pana. A za co? A no już mówimy. W tej aktualizacji również będzie dodany nowy wątek fabularny, nowy bohater. Ukończ nowy wątek fabularny, by zdobyć najbardziej czadowego bohatera Fortnite. Najbardziej czadowego? Seriously? Słuchajcie, czyli będziecie musieli wykonać cały wątek fabularny, będzie troszkę misji pewnie. I coś nowego, nowa pułapka. Jeśli chcesz tańcz, nie myśl o pustakach. Czyli całkiem ciekawie może być. Całkiem ciekawie, trochę nawiązanie do tych emotek. Pewnie będzie to na jakiś czas po prostu zajmowało pustaków. Jakaś dobra muza, będą sobie tańczyć. No, już nie mogę się doczekać gruchotacza, który będzie sobie tańczył w podskokach. Nowa lama. Czyż klawalama nie jest doskonałym uzupełnieniem nowego bohatera? Wymień 500 talonów wydarzenia, pora ruszać w drogę i poczuj roka z 4 nowymi bohaterami oraz 5 broniami. Także słuchajcie, nowi bohaterowie, nowe bronie, nowa lama, klawalama. <laughs> Spoko. I czekajcie, muszę coś zobaczyć. 500 talonów wydarzenia, pora ruszać w drogę.
Słuchajcie, chwila prawdy normalnie. Nie wiem, czy wiecie, ale w chwili obecnej zbiera się po prostu te talony, za które można kupić legendarną lamę ze skrytki trolla. I ja przy omówieniu tych wcześniejszych patch notesów mówiłem, że może się pojawić nowa lama. Zobaczcie, w zbrojowni, w zasobach mamy te talony i one się nazywają talony wydarzenia. Pora ruszać w drogę. Są to nowe talony. Ja ich nie wydawałem na te legendarne lamy i mówiłem, żebyście też nie wydawali, bo może się pojawić nowa lama. No i proszę bardzo, będziecie mogli te same talony wydać sobie prawdopodobnie na tą najnowszą lamę. Są to właśnie te talony z wydarzenia, a tutaj widzicie wymień 500 talonów wydarzenia, pora ruszać w drogę. Czyli to są dokładnie te talony. Mam nadzieję, że ich nie wydadzą, jeśli ktoś nie kupi tych legendarnych lam ze skrytki trolla. Ale ja sobie je zostawię. Dlaczego? Bo będzie 4 nowych bohaterów i 5 nowych broni. Więc myślę, że będzie spoko otwierać sobie klawę lamy. Jak zostawicie dużo łapek w górę, no to nawet zrobimy jakiś opening. No i następny podpunkt to Queen zaczyna drugą rundę. Queen zasiada za kierownicą i wybiera się w drugą część swojej przygody. Proszę bardzo, będzie druga część tamtej przygody, czyli nowego eventu, tego gdzie prowadzicie swój pojazd. Ja jestem mega dobrze nastawiony, w takim razie będzie można zdobyć więcej talonów, więcej talonów to więcej klawych lam, więcej klawych lam to lepszy opening. Proste, nie? Super. <laughs> Słuchajcie, i na koniec w trakcie sezonu 9 rozszerzyliśmy maksymalny poziom Twine Peaks i zmieniliśmy mechanikę działania misji alarmowych. Ja mówiłem o tych zmianach, dali tam mniej minibossów, między innymi trochę pozmieniali nagrody, ale jak widzicie zmiany te nie zadziałały tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, dlatego w aktualizacji 10.10 wprowadzamy do nich znaczne usprawnienia. Aktualizacja 10.10 to jest, słuchajcie, 21 sierpnia, także jeszcze trochę, 11 dni od dzisiaj. Po ukończeniu drugiej połowy misji w Twine Peaks, w tym misji grupowych, będziecie częściej otrzymywać w nagrodę materiały do ewolucji i profitów, a ilość materiałów do profitów będzie odpowiednio przeskalowana. Myślę, że fajna zmiana, bo generalnie gracze, którzy już tam sobie narobią tego PD i tak dalej, bardziej wolą sobie mieszać właśnie profity i materiały do ewolucji są im zdecydowanie potrzebne, więc spoko zmiana. Ponadto zwiększamy liczbę minibossów i zmutowanych burz pojawiających się we wszystkich 4 lokacjach. Czyli wcześniej zmniejszyli liczbę minibossów, ale nie pykło, więc zwiększają z powrotem. A każda misja grupowa powinna mieć teraz mega alarm.
Mega alarm, ok. Każda misja grupowa, czyli chyba każda po prostu dla 4 graczy będzie mieć mega alarm. Misje alarmowe, które pojawiają się w drugiej połowie misji w Twine Peaks, rzadziej będą dawać PD, a częściej materiały do ewolucji i profitu. I to jest rzecz, o której dużo mówili niektórzy, którzy mają już po prostu zrobiony 131 mocy, w miarę dobrych ocaleńców i po prostu nie potrzeba im aż tak dużo PD różnych, tylko po prostu bardziej im potrzeba materiałów i profitów do ewolucji, żeby testować nowe bronie. Także myślę, że jesteście zadowoleni, jeśli tak, łapka w górę, kapa. <laughs> Po ukończeniu misji alarmowych z mini-bossami nie będziecie już tak często dostawać broni bohaterów ani ocaleńców, a ci, którzy pojawiają się, będą mieć wyższą klasę rzadkości. Koniec z rzadkimi elementami. To było mega useless, kiedy robiliśmy sobie po prostu misję na Twine Peaks i dostawaliśmy jakiś rzadki item, czyli on jest chyba niebieski, który i tak nam się do niczego nie przydał i on tylko szedł do recyklingu, więc co nam z takiej nagrody? Bardzo fajnie, dzięki Epic. Dużo częściej też będziecie mogli otrzymywać elementy bezpośrednio, a nie w formie kluczy transformacyjnych. Ja mam tych kluczy transformacyjnych mega dużo i tak naprawdę są mało mi przydatne w chwili obecnej. Zwiększamy także ilość materiałów, także ja się cieszę z tamtej zmiany. Zwiększamy także ilość materiałów do ewolucji i profitu w ramach nagród za wykonanie tych misji. Poprawiliśmy też nieco skalowanie we wszystkich lokacjach. No, czołem fantastyczni fani Fortnite. Ja powiem tak. Pobiję brawo, więcej takich zmian, więcej tak wielu zmian i idących, myślę, w dobrą stronę, bo w końcu są to jakieś przemyślane faktycznie zmiany. W końcu dodali coś nowego do ratowania świata, bo część osób, która już gra powiedzmy ponad rok, czy tam 2 lata, już ma wszystko i w końcu są nowe właśnie nowi bohaterowie i nowe bronie, także myślę, że przyszłość ratowania świata w chwili obecnej jest całkiem niezła. Ja w końcu powiedzmy będę mieć ochotę grać w ratowanie świata więcej niż zazwyczaj. Zobaczymy, jak te zmiany wejdą w życie, bo te poprzednie nie pykły. Mam nadzieję, że te pykną. Dajcie znać, co sądzicie o tych zmianach. Z mojej strony to wszystko, także trzymajcie się ciepło. No i oczywiście do zobaczenia w następnych odcinkach albo na streamach. Na razie, hej hej.